Cześć, jestem Adam Piotrowski, mam po raz kolejny zaszczyt i przyjemność przywitać Was w Społeczności Chrześcijańskiej Północ, co właśnie czynię. Witajcie serdecznie, zapraszam Was na kolejne nabożeństwo, które rozpocznie się już niebawem, ale póki co porozmawiamy o tym, co działo się tydzień temu, a działo się naprawdę wiele. Zapraszam. Moimi i Waszymi gośćmi dzisiaj będą biskup Kościoła Chrystusowego w Polsce, prezbiter naczelny Andrzej Bajeński i pastor Społeczności Chrześcijańskiej Północ Krzysztof Zaręba.
Witam.
Dzień dobry. Chciałem porozmawiać na temat tego, co działo się w zeszłą niedzielę. Działo się naprawdę wiele. Mieliśmy inaugurację stulecia Kościoła Chrystusowego w Polsce. Było to wielkie, niezwykłe wydarzenie, wielkie przedsięwzięcie. Jak wrażenia po zeszłej niedzieli?
Dokładnie rzecz biorąc, to była inauguracja roku jubileuszowego setnego kościoła. Tak się złożyło, że nie mogliśmy niestety w tym roku mieć takiej jednej uroczystości zaplanowanej na czerwiec. W związku z czym ogłosiliśmy, że cały rok jest jubileuszowy. W wspaniały sposób chrześcijańska społeczność na północy w Warszawie rozpoczęła jako flagowa, powiem, wspólnota tegoż kościoła. W taki sposób, no powiem, bardzo galowy rozpoczęliśmy, pastorze. Pięknie, także teraz następne inne kościoły, inne wspólnoty będą szły tą samą ścieżką.
No właśnie, chciałem zapytać, jak wyglądało to od strony technicznej?
Zanim powiem od strony technicznej, to powiem troszeczkę o inspiracji do tego, żeby ta strona techniczna była jak najpiękniejsza. Ponieważ chcemy oddać Bogu chwałę, a Bóg jest godzien najwyższej chwały i tego, co najlepsze. Więc wszystko, co robimy, nasi technicy, osoby, które śpiewają, które przygotowują słowo, które witają, wszyscy pragną to zrobić dla Bożej chwały, pragną to zrobić po to, żeby Chrystus został tutaj pokazany w taki sposób, by nic nie przeszkadzało w ukazaniu Jego postaci. Chcemy też, inspiruje nas to, że chcemy zbudować Kościół, pobudzić Kościół do wdzięczności, ale też chcemy przede wszystkim dotrzeć do osób, które Chrystusa nie znają, więc te wszystkie przygotowania techniczne, one są poprzedzone właśnie świadomością tego wszystkiego, o czym powiedziałem, a po tym idzie trud. Gdybym powiedział dziesiątek osób, to bym powiedział nieprawdę, ale to jest trud setek osób, które pracowały gorąco, mocno i przez wiele, wiele dni, przygotowując to wszystko, co tu się działo, dla Bożej chwały, zbudowania Kościoła i dla tych, którzy jeszcze go nie znają.
No właśnie, inauguracja to dopiero początek czegoś wielkiego. Jakie więc atrakcje czekają nas jeszcze w tym roku? Jakie są przygotowane wydarzenia?
Wiesz co, nie wiem, jak z tymi atrakcjami będzie, ale myślę, że Kościół generalnie jest atrakcyjny. Natomiast A chyba prawdą też o Kościele jest to, że jesteśmy bardzo różnorodni, tak? I powiem tak, no niewiele jest wielkich kościołów tak dużych jak Elektronowa tutaj, przynajmniej w Polsce niewiele jest takich. A zatem nabożeństwo wygląda, ja bym powiedział tak troszkę galowo, tak? W sposób taki no bardzo odświętny i powiem nawet dla niektórych troszkę jakby, no jest to nie jest coś, do czego są przyzwyczajeni, jeśli chodzi o nabożeństwo. Natomiast chcemy przez te stulecie też pokazać, jak Kościół jest różnorodny, jak mała wspólnota i duża, a w sposób, powiem, piękny i w sposób też dopracowany, i w małym, i w dużym. To przynosi Bogu chwałę i jesteśmy radzi, że no, o to nam chodzi w końcu, żeby Bóg miał chwałę, a to też działa na nas lepiej. Czujemy się lepiej z tym, co ma też jakość odpowiednią.
Dziękuję. Chciałem jeszcze zapytać, bo korzystaliśmy z technologii, widziałem takiej, z której nie korzystamy na co dzień. Jak to wyglądało dokładniej?
Tak się złożyło, że Pan Bóg nam dał możliwość technologii, która jest technologią, dzięki której będziemy mogli z tymi wszystkimi rzeczami, które robimy, wejść do telewizji, do internetu jeszcze bardziej, bo przecież o to nam wszystkim chodzi, żeby dotrzeć z Ewangelią, ponieważ Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni. Więc dzięki Bożej łasce. Modliliśmy się o to kilka lat, a kilka. To nawet w dziesiątki można powiedzieć, żeby Bóg otworzył drzwi w taki niezwykły sposób i tak się stało. Technologia została nam ofiarowana w prezencie na ten czas. To nie jest nasza własność. Ktoś otworzył swoje serce, dał taką technologię, a my chcemy ją wykorzystać maksymalnie, żeby Bóg miał chwałę, jak już mówiłem, a Kościół zbudowanie, ale przede wszystkim ludzie, żeby usłyszeli o Chrystusie.
A ja powiem wdzięczny za tą technologię, ale powiem też, że mam nadzieję, że to nie zniechęci mniejszych, którzy technologicznie inaczej, ale powiem, no takie jest życie. Jest i wysoka technologia, i niska, a Bóg jest ten sam i Pan Bóg przemawia do nas przez swojego Syna i to chcemy nieść wszystkim.
Po prostu mamy świadomość, że technologia jest narzędziem, ale to Duch Święty wykonuje pracę.
Absolutnie.
Nośniki słowa są różne. Duch Święty działa, Jezus jest wywyższony. Chcieliśmy też podziękować jeszcze raz tym wszystkim, tym właśnie setkom ludzi, którzy włożyli swój trud, żeby to mogło zaistnieć tutaj w tym miejscu.
A ja powiem tutaj do słów gospodarza chciałbym dołączyć jako taki trochę współgospodarz tego jednego nabożeństwa. Absolutnie serdeczne, serdeczne Bóg zapłać. Dziękujemy za wasz wkład. Ja powiem, no byłem naprawdę zbudowany, widząc jak ludzie, nie tylko ci na scenie, ale ci pod sceną, za sceną, za kulisami, przy kamerach. No to było niezwykłe i powiem, jeśli tak będziemy służyć Bogu, to myślę, że w wielu dziedzinach naprawdę będziemy obfite żniwa zbierać też kiedyś.
A ja mam do was ogromną prośbę. Te wszystkie nasze nabożeństwa w trzech językach, rosyjskim, angielskim i polskim, są na naszym kanale Społeczności Chrześcijańskiej Północ i na Facebooku. Bardzo was prosimy, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i rozpowszechniajcie, bo to przyniesie Bogu chwałę i rozwój Kościołowi. O to was prosimy, bez was tego nie zrobimy. I też cenną rzeczą na kanale naszym, na naszym YouTubie jest film dotyczący historii Kościoła, począwszy od przyjścia na świat Pana Jezusa, aż do czasów współczesnych z perspektywy, jakiej jeszcze nie widzieliście. W 10 minut, w krótkiej pigułce historia chrześcijaństwa. Upowszechniajcie, prześlijcie znajomym, zasubskrybujcie nasz kanał.
A ja jeśli tylko mogę dodać przy tej okazji też na kanale Chrystusowi, tak, Kościół Chrystusowy, chcemy cały taki kanał tylko jubileuszowy i tam też inne kościoły, inne wspólnoty będą. Wiem też, przywódcy innych kościołów mają słowa pozdrowień, także zaglądajmy, proszę.
Tak jest. I obserwujcie telewizję, bo tam też, jak Bóg pozwoli, niedługo będziemy.
Tak więc zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, zapraszamy na kanał Chrystusowi. Moi drodzy, z zeszłej niedzieli, z tego wielkiego wydarzenia jest zarejestrowane nabożeństwo. Możecie to obejrzeć, możecie to udostępnić, do czego Was serdecznie zapraszam i zachęcam. Wpadajcie też na nasz kanał na YouTubie, na naszego Facebooka. No i cóż, rozmawialiśmy o technologii, rozmawialiśmy o tym, że mogliśmy skorzystać z technologii, z której na co dzień nie korzystamy. Zobaczcie, jak wyglądała zeszła niedziela, tak troszeczkę od kuchni, od środka, jak trwały przygotowania.
Temu, który trzyma w ręku siedem gwiazd, z jego ust wychodzi ostry miecz.
Witam ponownie, jest ze mną Ola Rajs. Cześć Olu.
Cześć Adamie i witam wszystkich przed telewizorami, ekranami.
Olu, byłaś odpowiedzialna za organizację tego wielkiego wydarzenia, tego co działo się w zeszłym tygodniu. Opowiedz, jak to wyglądało od strony organizacyjnej.
Może za całość nie odpowiadałam, mieliśmy podzielone role pomiędzy nas, ponieważ przedsięwzięcie było bardzo duże, więc ja jakby odpowiadałam wraz z moim zespołem za cząstkę, czyli takie trochę zadbanie o naszych wolontariuszy, o osoby, które uczestniczą we wszystkich przygotowaniach, żeby miały co jeść, miały gdzie odpocząć, czego się napić.
Więc takie rzeczy związane właśnie z troską o nich, bo wysiłek był ogromny. Praktycznie 2 pełne dni pracy, wiele godzin w napięciu jakimś tam, wiadomo, że to jest wyzwanie. Też były momenty, kiedy trzeba było poczekać na swoją kolej, więc gdzieś tam się zatroszczyć o tych ludzi, którzy to wszystko organizują i występują, bądź właśnie są za kamerami, czy troszczą się o dźwięk, nagłośnienie.
No właśnie, domyślam się, że to było bardzo wiele osób w to zaangażowanych. Powiedz mi, jak to wyglądało logistycznie, bo domyślam się, że tak wiele osób też trzeba nakarmić po prostu, nie?
No i w dobie pandemii też zadbać o to, żeby jednak zachować dystans, dostosować się do przepisów, zadbać właśnie o, nie wiem, wietrzenie pomieszczeń, czy po prostu właśnie o to, żeby gdzieś tam się nie tworzyły skupiska ludzi. Więc to jest wyzwanie. Dużo, dużo nas to kosztowało pracy. I też tak pierwszy raz w zasadzie robiliśmy tak wielkie przedsięwzięcie. I przy okazji chciałabym zachęcić osoby, które właśnie może poczuły, że to jest, że mogą się w to włączyć do tego, żeby się do nas zgłosiły. Tam w komentarzu poproszę później, żeby może dopisali, nie wiem, czy mój adres, czy na biuro kościoła, jeżeli ktoś chce, bo naprawdę potrzeba rąk do pracy, właśnie chociażby zaparzyć kawę, zdezynfekować stoliki, wyrzucić śmieci chociażby, nie? Że dużo takich drobnych rzeczy, które przy takim zespole, jaki był, około 50-60 osób, to tego jest sporo. Wyobraźcie sobie, jakbyście gościli u siebie 50-60 osób, to naprawdę, i to przez cały dzień, no to jest.
W swoim mieszkaniu.
<laughs> Tak, także pracy jest sporo, więc zachęcam was, zgłaszajcie się, bo to też jest ciekawe zobaczyć tą pracę od drugiej strony.
No właśnie, tak jeżeli mogę dodać od siebie, to jeżeli jeszcze zastanawiacie się, czy służyć w kościele, to jest najlepszy czas, a to jest najlepsza osoba, do której trzeba się zgłosić w tej sprawie. Do czego was zachęcam, naprawdę warto. Chciałem zapytać jeszcze o taką jedną rzecz. Domyślam się, że doszły jakieś nowe służby po tym wydarzeniu. Żeby przygotować to wydarzenie, trzeba było pewnie uruchomić pewne nowe osoby. Jak to wyglądało?
Tak, chociażby coś, co jest związane z telewizją, ponieważ <clears throat> szykujemy się też do tego, żeby nabożeństwa były transmitowane i to w dobrej jakości. Musieliśmy powołać służbę makijażu, więc mamy osoby, które dbają o to, żeby <clears throat> nasi muzycy czy pastorowie nie świecili się, <laughs> chociaż mają wewnętrzny blask, to jednak
Właśnie Pan Bóg stworzył nas pięknymi, ale niestety kamera wszystko widzi.
Dokładnie, więc też mamy taką służbę i to też jest frajda dla dziewczyn, które są w to zaangażowane. Naprawdę aż nie spodziewałam się, że to się spotka z takim fajnym przyjęciem i że te dziewczyny, którym Bóg piękno położył na serce, będą mogły się w kościele w ten sposób realizować, więc to też jest ciekawa sprawa. Także myślę, że dla każdego jest miejsce. Ktokolwiek ma jakąś pasję w sercu, to dla niego miejsce w kościele znajdzie się.
Zwłaszcza, że czeka jeszcze nas zapewne wiele wydarzeń w kościele, prawda, w tym roku.
No dokładnie, chociażby szykują się święta wielkanocne, więc w związku z tym też planujemy kilka wydarzeń, więc jeżeli ktoś z Was ma w tym czasie przedświątecznym trochę czasu i chciałby pomóc, piszcie, dzwońcie do naszego biura, z chęcią Was przeszkolimy, powiemy co i jak i myślę, że to i nam przyniesie, będzie pomocą, ale też może być dla Was frajdą włączenie się w coś takiego.
Właśnie, Olu, chciałem jeszcze ciebie zapytać, jak twoje osobiste odczucia co do tej imprezy, która odbyła się tydzień temu.
Ja cieszę się bardzo z tego, że właśnie za każdym razem, jak jechałam tutaj
Drodzy, zanim rozpoczniemy, specjalnie dla wszystkich kochani, cudownie, że możemy tu razem być, ale musimy pamiętać o zasadach bezpieczeństwa, które mamy.
przygotowywać różne rzeczy, to modliłam się o to, żebym miała w sercu wdzięczność, żebym nie zapominała przy tych wszystkich, przy tej całej bieganinie o tym, dlaczego to robimy.
Pamiętajmy o tym, żeby dezynfekować ręce, zakrywać usta oraz nos chusteczkami oraz żeby pamiętać o odległościach między nami.
I miała w sercu tą wdzięczność do Boga za te wszystkie minione lata Jego błogosławieństwa i łaski dla nas.
Położę świeczkę, żeby nikt nie rozchorował.
I cieszę się, że udało nam się jakby zachować i też jakby zadbać o tą jakość tego, ale też, że to było naprawdę poruszające przeżycie dla mnie i też dla wielu osób, połączenie tej przeszłości z przyszłością i tej jakby jakości tego, głębokości tego przesłania, że to naprawdę dotknęło mojego serca.
Żebyśmy mieli dobry czas. Za chwilkę zaczynamy. Dzięki za uwagę.
Jestem pełna radości, optymizmu na przyszłość, że Bóg jest dobry i Jezus jest Panem Kościoła.
Amen.
I że On został uwielbiony i wywyższony w tym wszystkim. Także z tego się cieszę i naprawdę jestem wdzięczna Bogu, że udało nam się to w taki, a nie inny sposób. To dzięki Jego łasce i prowadzeniu.
Super, dzięki Ola za rozmowę. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, ja już będę kończył. Dziękuję, że byliście z nami. Raz jeszcze przypominam, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie, piszcie cokolwiek. Każda interakcja niesie Ewangelię. Adam Piotrowski, cześć, zostańcie z Bogiem.